My jako Klub Zabytkowych Mercedesów organizujemy od dwa tysiące pierwszego roku. To jest ósmy zlot zabytkowych Mercedesów i to, to jest, za każdym razem jesteśmy w innym miejscu. Byliśmy w, w Kazimierzu, w Toruniu, w Kaliszu, w Poznaniu.
Czy w, w Krakowie po raz pierwszy?
Po raz pierwszy. W przyszłym roku jesteśmy na Dolnym Śląsku.
Jak się podoba w Krakowie zatem?
Bardzo, bardzo piękny rynek, wspaniali goście, wspaniali e, turyści, także bardzo się podoba.
Jak wygląda program rajdu, jakby pan mógł w trzech słowach powiedzieć? Kiedy zaczęliście, kiedy kończycie?
Przyjechaliśmy w czwartek. E, wczoraj mieliśmy próby, jeździliśmy Ojców, Niepołomice i ścigaliśmy się. Dzisiaj jest pokaz elegancji, dlatego jesteśmy w strojach z epoki i to jest jak gdyby nasza radość, jak gdyby podziękowanie dla prezydenta miasta Majchrowskiego.